W Kościele może być tak, jak w domu Marty i Marii. Możemy kręcić się wokół rozmaitych posług. Możemy naprawdę wiele czynić dla Kościoła, angażując się w sprzątanie świątyni, angażując się w posługę Słowa Bożego w czasie mszy świętej, przygotowując piękne dekoracje kwiatowe. Można krzątać się, biegać wokół rozmaitych posług, ale tracić to, co jest najważniejsze, Jezusa Chrystusa. Bo zastanówmy się, co wyniosłem ze Słowa Bożego z ostatniej niedzieli, co sobie przemyślałem, jakie Słowo Boże we mnie pracuje. E, tak samo z Eucharystii. E, jak przeżywam Eucharystię, e, co z niej wynoszę, jak jednoczę się z męką Pana Jezusa i z Jego chwalebnym zmartwychwstaniem. Warto się nad tym zastanowić, czy czasem biegając w Kościele wokół wszystkiego nie zajmuję się praktycznie niczym.